No, nadszedł nowy sezon i teraz będziemy go sobie omawiać. Co się zmieniło? Dużo rzeczy się zmieniło. Sezony będą teraz podzielone. Będzie jeden reset rangi, ale będą motywy przewodnie, trzy bodajże. Zaraz sobie to wszystko przejrzymy. I tak, Noxus dokonuje inwazji na Summoner's Rift. No mapa się zmienia, wizualnie to na pewno, ale nie tylko. Ale nie tylko. No i tak, właśnie a propos zmiany mapy, pojawia się nowy potworek. Potworek pojawia się w 20 minucie. To po której stronie leży od tego, gdzie do 14 minuty zostanie zadanych więcej obrażeń i gdzie zabito więcej bohaterów. Więc to nie będzie tak, że zawsze będzie na bocie albo zawsze będzie na topie. To będzie zależne od tego, gdzie będzie więcej kina, gdzie jest większy młyn będzie robiony. Fajna sprawa, chociaż mam obawy co do tego, ale to nie koniec sztuczek. Potworek ten będzie zostawiać po sobie krwawe róże. No i te krwawe róże działają jako niewielka, ale stała premia, którą można wykorzystać do własnej drużyny i pozbawić jej drużyny przeciwnej. Przyznają one niewielką liczbę punktów doświadczenia i trwale kumulujące się wzmocnienie siły adaptacyjnej temu zespołowi. Jest to ciekawe, wydaje się to być bardziej użyteczne niż te kamyczki, co do tej pory dropiły, więc faktycznie zbieranie tego będzie chyba już się w końcu opłacać, no bo te kamyczki, no nie oszukujmy się, były bardziej dla beki dodane. No i tak, ten jakby Atakan będzie występować w dwóch różnych wariantach, no i w zależności od tego, czy będzie większy młyn, czy mniejszy, będzie występować w różnych wariantach. No i będzie żarłoczny. Po pokonaniu żarłocznego Atakana drużyna, która go powaliła, otrzyma do końca gry stałą premię wynoszącą 40 sztuk złota za udział w zabójstwach oraz jednorazowy efekt odrodzenia. I kurwa Guardian Angela, trwający tylko 150 sekund, więc po zabiciu, że tak powiem, przez drużynę przeciwną tego potworka radziłbym grać safe, tak, żeby to się zmarnowało im, żeby to GA im się po prostu zmarnowało, nie użyło, tak i tyle, bo ludzie na pewno będą głupie rzeczy z tym chcieli robić. Gracz przejdzie w stan inrekcji na 2 sekundy i powróci do bazy po kolejnych 3,5, więc dosłownie przeciwnicy mogą chcieć cię dive'ować, jakby zabić na pałę tylko i wyłącznie po to, żeby zdobyć killa i zrespić się po chwili. Nie zdziwiłbym się, jak będzie tak dużo takich sytuacji i szczerze mówiąc nie podoba mi się to.
Drugi wariant tego potworka. Drużyna, która go powaliła, otrzyma do końca gry 25% premię do nagród za zabijanie potężnych potworów, wliczając w to zdobyte nagrody, takie jak smocze ładunki. No, czyli drugi potworek dużo taki bardziej łagodniejszy. Premię do nagród za zabijanie potworów, czyli z tego co rozumiem, będzie często zdobyte już nagrody takie jak smocze ładunki. No, czyli będzie po prostu smoki bufować i tyle, no bo potężnych, no tak, no będzie bufować ten. Jak coś może mnie ktoś poprawić, będzie po prostu bufować ten. I natychmiastową nagrodę w postaci 6 tych krwawych płatków, które będą to dawać ten, i 6 małych krzaków róż dookoła jego legowiska. Okej. Każdy płatek zapewnia drużynie gracza, którego zebrał 25 punktów doświadczenia, zwiększone do max 100% w oparciu o ich zabójstwa. Niższe zabójstwa gwarantują więcej doświadczenia. Okej, niższe CZA, jakby zabójstwa, zgony, asysty, nie? Okej, czyli im mniej w sumie dzieje się w grze, tym więcej expa dostajesz. Oraz od 1 do 0,33 siły adaptacyjnej. No dobra. Ten potworek respi się też w 16 minucie. Czas odrodzenia Heralda został przesunięty do 16 minuty. Barona Nashora do 25, czyli Baron będzie w 25. Okej. Wróć, potworek nie respi się w 16, tylko w 20. Herald respi się w 16 i teraz Herald będzie od 16 do 20. I tak. Zazwyczaj drużyny nie przyjmują Baronu zaraz po ich odrodzeniu 20, więc uważamy, że taki obiektyw się przyda. Okej, dziwne. Czas odnowienia wież Nexusa. Dokładnie, wieże Nexusowe będą się respić. Będą się respić w ciągu 3 minut. Fajna zmiana. Myślę, że nie będzie głupich backdoorów takich, że ktoś na pałę próbuje kończyć gry dosłownie nie walcząc, nie mając, nie wiem, 10-20 tysięcy damage'a w 40-minutowej grze, chłopco po prostu całą grę napierdala w towery. No nie będzie już to aż takie proste. Mnie to osobiście irytowało. Dodają ulepszone buty. Ulepszone buty. Triumfalne ulepszenia butów są darmowe i natychmiastowo przyznawane wszelkim butom 2, czyli dwójką, posiadanym przez drużynę, która wygrała dowody. Jeśli nie posiadacie jeszcze butów drugiego poziomu, to bez obaw otrzymacie ulepszenie bezpośrednio w sklepie. Okay.
Dowody. Wprowadzono dowody siły, mieliśmy kilka celów zmotywować graczy, aby na wszystkim etapie osiągali cele. No i te dowody to będzie tak. Usunięcie nadwyżki złota, którą zbyt szybko zdobywali pojedyncze, oraz zapewnienie graczom ten. Jest tu to wyjaśnione? Nie, no to będę musiał to swoimi słowami. Będzie, że tak powiem, trzeba zdobyć trzy pierwsze. A, jest na górze. Będą trzy dowody. Będzie dowody siły. Ten nowy system będzie działać na takiej zasadzie, że za pierwszą, że będzie pierwsza krew do zdobycia, jako taki powiedzmy task, pierwsza wieża, trzeci dowód siły, o który zawalczą drużyny, to będzie polowanie na potwory, którego ukończenie wymaga zabicia trzech potężnych potworów, czyli trzy obiektywy muszą być, czyli powiedzmy dwa smoki, jeden herald. Nie wiem, jak będzie liczone z grabsami. Nie, nie chcę ten. Wydaje mi się, że jeden grabs nie będzie liczony, że tu będą musiały być trzy zrobione, czyli trzy grabsy, dwa smoki na przykład. No i jak dorobicie dwa z tych trzech tasków i wasza drużyna będzie mieć, no to macie ten jeden dowód siły. Jak zdobędziecie jeszcze pierwszą krew przykładowo, to już macie dwa i możecie sobie ulepszyć buty. A drużyna, która ma jeden tylko, powiedzmy wzięła pierwszego towera, no nic nie dostaje. Dziwne. Nie jestem za tym. No ale takie dziwne. Nie, totalnie mi się to nie podoba. No i te buty będą dawać no lepsze statystyki, wiadomo. Plus 10 prędkości ataku i plus 5 prędkości ruchu dla AD carry. Plus 10 ability haste'u na Jonianki, to mocne. Tak samo movement speed. Plus 3 przebicia odporności na magię dla magów. Plus 10 pancerza. Plus 10 odporności na magię. Plus 10 prędkości ruchów dla butów prędkości. Tak jak mają to buty prędkości w sumie ten zwiększa, ok, ale bo są jeszcze bierne. A, widzicie, nie zwróciłem uwagi. Bierne. Po zaatakowaniu bohatera zyskasz premię do prędkości ruchu 15% w zwarciu, 10 na dystans, czyli te attack speedy, kajtowania takie. Po zadaniu obrażeń wrogowi za pomocą zaklęcia, użycia czaru lub wzmocnienia sojusznika zaklęciem zyskasz 10% w zwarciu, 8% na dystans premii do prędkości ruchu na 4 sekundy. Okay, czy Jonianki, takie dziwny efekt. Fajne. W sumie why not? Buty miotacza zaklęć. 5% jednostek prędkości ruchu. To jest wiadomo. I 10% przebicia odporności na magię. Tak, ten przedmiot zapewnia zarówno stałe, jak i procentowe przebicie. No trochę okej, dziwne. Strasznie łatwe w porównaniu do innych, bo inne efekty są, czasami mogą ci się nie przydać, a ten ci się przyda no w sumie zawsze, nie? Zawsze jest useful, a tamte nie zawsze mogą być useful. Anyway, po otrzymaniu obrażeń fizycznych od bohatera pancerniaki zyskujesz tarczę fizyczną o wartości od 10 do 140 plus 4% twojego max health'a. No i cooldown wiadomo to ma. I tak samo z tami za magą, tak, merca.
Ok. Zwiększa łączną prędkość ruchu te buty prędkości o 4%. Ten mnożnik pomnaża wszystkie pozostałe formy prędkości ruchu. Ok. No i te Synchronized Souls, stare mobility. Poza walką twoja łączna prędkość zwiększa twoją łączną prędkość ruchu o 10%. No i tak samo wpływa na wszystkie dodatkowe formy prędkości. Cassiopeia nie może kupić butów, więc kiedy jej drużyna zdobywa dowody, jej umiejętność bierna zostaje ulepszona z wężowego wdzięku do triumfalnego wężowego dźwięku. Zapewnia 6 jednostek prędkości ruchu na poziom zamiast 4. I Cassiopeia dostaje chuja do dupy w sumie. Dostaje takiego buffa, że to yeah. Dobra, dupa. TPK zmieniają. Będzie się krócej ładować, w sensie krócej będzie trwać ten moment teleportacji, ale nie będzie to mignięcie, tylko będziesz niemożliwy do obrania za cel i niepowstrzymany doskok, czyli będziesz tak doskakiwać do towera. Łączny czas trwania podróży to było wcześniej 4 sekundy, no bo jakby tyle się tepałeś, tyle był ten channeling i to było mignięcie, a teraz będzie do 8 sekund w zależności od dystansu podróży, czyli im dalej tepasz, tak, z jednego końca mapy na drugi, tym dłużej będziesz lecieć, trochę nerf. Ogólnie w sumie nerf TPK w większości. Prędkość ruchu 1000 jednostek, lecz zostanie zwiększona, jeśli cel podróży przekroczyłby 8 sekund. A tu piszę do 8, jeśli, aha, że przekroczyłby. Okej, czyli jak im dalej się tepasz, tym większy movement speed później dostajesz. Okay. Ale zawsze jest to 8 sekund, nie dłużej. Nie wiem, jak to ma później działać, że po prostu później szybciej lecisz. Czas odnowienia z 360 do 300 sekund. Prędkość ruchu uwalnianej teleportacji no 4,5 tysiąca jednostek. Ok, czyli po ulepszeniu to będzie 4,5 tysiąca jednostek. Nie wiem, czy tak było dużo. Czas odnowienia uwolnionej teleportacji od 330 do 240 w zależności od poziomu. Prędkość, premia do prędkości ruchu po byciu uwolnionej teleportacji 50% łącznej prędkości ruchu. Czyli dziwne zmiany w teleporta. Wydaje mi się, że nerf. Overall. Stwory w alei. Okay, zmieniają tutaj stworki, ale to chyba się na tym nie będziemy. Trochę zdrowie ruszają im w konkretnych minutach, ale no nie będziemy tutaj nad tym rozwodzić. Jak ktoś sobie będzie to chciał przygrindować, wiesz, grinduje rangę i tak dalej, to sobie to zobaczy. Mało istotne to jest dla mnie w tej chwili. Maksymalne wzmocnienie obrażeń od nagrzania, no czyli jakby każdy kolejny hitek to będzie 40%, było 40% załadunek, max 220% obrażeń, teraz będzie 50%, czyli towery będą bić więcej.
Okay. Towery będą bić więcej, czas działania nagrzania i będzie dłużej trzeba poczekać, aż się zresetuje, z tego co rozumiem. Zwiększyliśmy siłę wież w PvP. No właśnie, no i to jest to. Nagrody za bohaterów. Negatywne nagrody nie pomijają już pierwszego stopnia, minus 50 zł. Zmieniają szybką grę. Okej, tam pierwszy sezon rankingowy. To tak wiadomo, będzie reset i Ashe. Warunek zadawania obrażeń cel musi być spowolniony lodowym strzałem za każdym razem. Czyli pasywka Ashe będzie się odpalać za każdym razem, a nie po slowach. Ale dostaje nerfy z nerfa 100% obrażeń zamiast 115. No plus kryty, wiadomo. Okej. Fajne. Fajne. Wydaje mi się to bardzo fajne. Tylko Ashe już była silna, nie? Ja nie wiem, czy to jest... No dobra. Buffy do attack speeda. Dostaję na ostatnich poziomach na Q i buffy do damage'a. Na każdym poziomie. I W dostaje też buffa. Nie, W dostaje nerfa. W sensie dostaje buffa później. Ja nie wiem, jak oni to... Czekaj, co oni tu napisali? Bo mniej bije bazówek W Asha, ale skaluje się z dodatkowymi... Znaczy więcej bije bazówek, ale skaluje się z dodatkowymi obrażeniami od ataku, a nie z całkowitymi. Czyli czysto teoretycznie w sumie dalej się opłaca to maksować, bo chyba dziwne. No nie wiem. No ile masz AD po dwóch przedmiotach AD carry mając? 200? No to nie będziesz mieć liczonych tych 80, no ale będziesz mieć wymaksowane W i będziesz mieć 200 zamiast 80 na ostatnim. Więc overall myślę, że tu się niewiele zmieni w tym W. Nie wiem, jaki jest cel tej zmiany i że właśnie zmiany salwy są dość nieskomplikowane, staje się słabsza na pierwszym poziomie, lecz mocniejsza niż wcześniej po piątym poziomie. Okej. Może tak, no w sumie tak, no bo skoro to było całkowite, a to było dodatkowe, czyli po prostu na pierwszym poziomie będzie słabsza, no pierwsze te levele będą słabsze, no tak. To by wiele wyjaśniało, no bo to są dodatkowe AD, na początku nie masz dodatkowego AD w ogóle. Więc overall tam biłeś troszkę więcej, no bo teraz było 20 plus powiedzmy, nie wiem, 60, 70 AD, no a teraz będzie 60, ale tylko dodatkowe AD, więc ten bazowy twój nie będzie wchodzić. Spoko. Kalista. Nowa kalkulacja doskoku, zaufajcie nam w tej sprawie. Teraz zawiera odpowiednie odniesienia, to wzmocnienie wynosi około 8%.
Wpływ spowolnień prędkości ataku został ograniczony o połowę. Zwiększenie prędkości ataku zachowuje pełne działanie. Okay. Przebicie. Kurwa. Na te zmiany. Tutaj nerfy takie delikatne w Kalistę, koszt many trochę je zwiększą. E. Kalisty też dostaje nerfy. Takie delikatne. Szczurek W, zwiększony stopień spowolnienia. To za przeliczniku na AP, więc tak po chuja mi to lata trochę. I większości osób, które nie grają AP Twitchem. Koszt many z Q się zwiększa. Na Varusie. Wróć, zmniejsza, co ja pierdolę. W obrażenia przy trafieniu, czyli te on hitki, to będzie teraz w early game mniej, ale w late więcej. Grad strzał, koszt many o 10 więcej. On chyba kiedyś był już 90, więc wracają, tak mi się wydaje. Klątwa krwawego listu. Klątwa krwawego listu. Osiłkom na moc brakowało przedmiotu do przebijania lub osłabiania odpowiednio opłacalnego. Dobra, zobaczmy, co ten przedmiot robi, a nie ten. 2900 golda, moc umiejętności 60, czyli to taki gwenek, HP daje 350, ability haste 15, zadawanie obrażeń magicznych za pomocą umiejętności do użycia oraz umiejętności biernych zmniejsza ich odporność na magię. No to takiej gwenki, takiej Rumbla, może taki Mordekaiser. Przecież ta Gwen może Kurwa, nie, no myślę, że każda z tych postaci polubi się z tym przedmiotem. Tani, 2900. Teraz tak, Steelheart. Steelheart, obrażenia kolosalnej konsumpcji. Będzie bić mniej od... Niby, znaczy będzie bić mniej bazowo, ale będzie bić od max health'a, a nie od additional health'a. Okay. Dodatkowe zdrowie od kolosalnej konsumpcji. 10% zamiast 12%, czyli będzie mniej HP dostawać. Spoko. Skończona rozpacz. Przepis się zmienia, unikalny się zmienia. Co 4 sekundy zamiast co 5 będzie się odpalać. Podczas walki z bohaterami zadajesz 3% dodatkowego zdrowia, plus od 8 do 15 w zależności od poziomu. HP będzie dawać mniej i pancerz 25 zamiast 60. Odporność na magię 25 zamiast 0. Kurwa dziwny ten item się wydaje. Mi się wydaje być kurwa turbo, turbo słaby.
Niby dalej się leczysz, niby zadajesz więcej. On będzie albo turbo słaby, albo turbo mocny. No pytanie, jak z tymi liczbami, czy te liczby będą wystarczające. To będzie jeden z tych przedmiotów, który albo będzie zbyt silny, albo będzie zbyt słaby. I będzie ciężko go zbalansować, tak czuję. Plemienna zbroja, dodatkowa prędkość ruchu 0. No, bardzo dobrze, nie wiem, chuj to miało. Zapewnia serce plemienia, jeśli masz 2000 dodatkowego zdrowia, żeby odpalić tą pasywkę Warmoga. Pojebane. Regenerujesz 3% maksymalnego zdrowia, jeśli nie odniesiesz obrażeń w ciągu 8 sekund, a wcześniej było 2,5, to 0,5 sekundy. I zyskujesz tą prędkość ruchu, jeśli nie odniesiono w ciągu 6. Warmog dostaje mocne nerfy, jednym słowem. Bardzo mocne nerfy. Runy. Duch Poro znika. Zombie Totem znika. Eyeball Collection. Tu dużo osób powinno zwrócić uwagę. Znika. Kula nulifikacji znika. Zostają zastąpione głębokim totemem. To w czerwonych pewnie będzie. Totemy ukrycia umieszczone w dżungli wroga liczą się jako głębokie, a po osiągnięciu 11 poziomu również totemy ukrycia umieszczone w rzece. O, zaraz przyjdę. Dobra, wracając już do run. Runy zostaną podmienione. Będzie głęboki totem. Będzie powodować umieszczone w rzece uznawane za głębokie totemy. Poziom po osiągnięciu 11 poziomu umieszczone na rzece totemy będą również uznawane za głębokie, a głębokie posiadają jeden punkt więcej HP, czyli ciężej jest czyścić, i dodatkowe zdrowie. Znaczy dodatkowe zdrowie i Boże, i 30-45 sekund. Od 30 do 45 sekund dłużej czasu trwania. Od 30 do 120 sekund w przypadku totemów ukrycia z żółtym talizmanem. Talizmanem? W sensie wardów dla supportów, tak? Supporci będą mieli... No tak to wygląda. Żółty talizman, no to strzelałbym, że chodzi o item dla supporta. Dobra, dalej. Szósty zmysł automatycznie oznacza nienamierzone i niewidoczne totemy w promieniu 900 metrów. Czyli coś taki stary Draktharr. Zmysł ujawni również totem na 10 sekund. Dla bohaterów walczących z dystansu 300 sekund, a na dystans 360. Nie rozumiem, skąd ta różnica cooldownów. Oznacza nienamierzone i niewidoczne totemy.
To by pasowało do taki sam cooldown tu dać, nie rozumiem. Oznacza nienamierzone i niewidoczne totemy, czy jakoś oznacza ci to na mapie w promieniu? No tak, no po prostu będzie pewnie i na mapie spingowane i będziesz mieć jakoś ten, ale się nie niszczy. Więc musisz sam podejść go zniszczyć. No tak chyba ujawnia go. Jak soczewka. Nie wiem. Nie wiem, czemu taki długi cooldown. Ta runa się wydaje beznadziejna. Za każdy udział w zabójstwie bohatera zyskujesz 4 jednostki przyspieszenia umiejętności talizmanu w trybach gry. Za każdy udział w zabójstwie bohatera umiejętności talizmanu? W trybach gry, w których ta mechanika nie działa, zyskujesz 2 jednostki przyspieszenia umiejętności przywoływacza do max 50. To jest talizman. To jest item dla supporta? Nie mam kurwa pojęcia, także sorry. Obrażenia, leczenie i lub tarcza waszych superumiejętności, to będzie ostatnia runa, zostają wzmocnione o 14%. Obrażenia, leczenie i tarcza waszych super umiejętności, ważne, tylko na ulty, zostają wzmocnione o 14 lub 9 w przypadku obrażeń zadających obrażenia obszarowe. Udziału w zabójstwie wrogiego bohatera wróci 7% obecnego czasu odnowienia. Okej. Jakby się tak zastanowić, jakaś Yuumi może? Co jeszcze? Milio? Coś na pewno to będzie grać, ale tak mówiąc nie jestem w stanie powiedzieć, co mogłoby to grać. Wydaje się być to dziwna runa. Obrażenia, leczenie. Może to wcale nie będzie takie, może na przykład Wladimir bardziej z tego by benefitował. Cholera wie. No bo on i leczy, i zadaje obrażenia. Może w tę mańkę. Aram zmieniony. Rotacja mitycznego sklepu. Przez parę ostatnich lat działalność mitycznego sklepu gracze nieraz musieli długo czekać na ten. No i mają po prostu na razie obecność pozostanie w jego asortymencie, obecna zawartość wraz z nadchodzącą rotacją w patchu. Okay. W tym patchu ma być jakaś rotacja, spodziewajcie się nowej zawartości z Księżycowym Nowym Rokiem. Drobne zmiany, naprawiono błędy, nadchodzące skórki. Kurwa, krótko ten patch wygląda, biednie. Też nie ukrywam, nie omawiam go jakoś bardzo szczegółowo, no ale tam jakby te cyferki nie są chyba aż tak istotne, jakbym strzelał, szczególnie, że nie do końca wiadomo, jak to będzie wyglądać. No tak wygląda set, tak wygląda Katarina, no to Katarina, myślę, że na cinematiku ludzie się podjarali. Renata? To jest Renata, dobra. Ezreal? Wladimir? Elis?
Nie, a to jest prestiżowa kata. Okej. I nie ma LeBlanki? Może będzie w przyszłym patchu. No, w każdym razie to tyle. To tyle, jeżeli chodzi o tego patcha. Dajcie znać, jak się gra teraz w ligę i czy opłaca się w ogóle wracać do tej gry. To tyle. Hej, hej.